Nie no, jeszcze jak Kuba odpadł, to już w ogóle mamy lipę.
No.
Z tymi świętymi podejrzewam ciężko będzie. Ale to jest ziela na pewno. A to to jest mój. <laughs> Nie, to schowam na razie, żebym pamiętał, kurna. <clears throat>
No, dajecie panowie. Mhm. Dawaj.
Oni strasznie siłowo grają. Kurna.
Ci niebiescy.
Niebiescy, no. Strasznie. <clears throat>
Macie może tutaj zamrażać?
Y, tam, wiesz, musi mieć... Kurna.
Ktoś. Agaty chyba nie ma, nie?
Ktoś ma... Nie widzę właśnie jej.
Nie, bo ona z Kubą gdzieś poszła. A ta w tym kocu w kratkę to jej siostra.
To...
No już jak to są faktycznie policjanci, to oni nic nie robią, tylko grają. Spotykają się na hali, ale mają za darmo.
No.
Bo to normalne jest u nich.
No kondycję pewnie też muszą mieć dobrą, nie?
No, to Matuszewski jutro też nie będzie na tym, na meczu. Ale mi się ten, <laughs> ręce trzęsą.
O, wrócili. Jaka brygada.
Joker?
No chyba.
Czyli co, my z Jokerem byśmy grali? Nie, my ze Świętymi. Tak.
O, to oni też dobrzy, nie?
No.
Ta, wrócili. Bo to masz już do nich polecieć.
Ale to też bez sensu, co z tego.
Ale to czemu, y, czemu tak w ogóle wyszło?
No właśnie. No bo powinni do końca być, a oni myśleli chyba, że bramki się nie liczą czy coś. A ci mieli jeszcze jeden mecz do rozegrania z Sosnowca i jeżeli by Sosnowiec wygrał wyżej niż ilość bramkami, to oni wchodzą.
Aha.
A oni nie wygrali tyloma bramkami, nie?
W ten sposób.
Dwóch bramek im chyba brakło, przy jednej coś takiego.
Dawaj. Mogliby ci żółci pograć, co wygrać.
Mogliby, no.
Kur. O, brawo. Brawo, dawaj.
Nie, chyba już normalnie chodzi.
No mówił, że już jest lepiej.
To dobrze.
Brakuje trochę chłopa.
A czemu Tomek przyjechał swoim autem, a wy swoim, a nie razem?
Nie wiem.
Nie było miejsca, czy co? Bo jak on mi dał kluczyki, się zdziwiłam, że on jest swoim autem.
A nie, my, my braliśmy... Jak tam, Kuba? Na razie git.
No, boli, boli.
Mhm.
Tak znośnie.
No ale to bez sensu coś, żeby gorzej było, nie?
No ale tak siedzieć, coś zostać troszkę.
No ja wiem. <laughs>
To już tak nie ciągaj za bardzo żadnych jedzenia.
No, dawaj. Nie, pilnuj.
No ma moc ten powerbank.
No.
Redmi to jest. To jest to, co mamy kamerę.
O. No, nieźle, przy, przydałby się taki. Się nie rozładowuje.
I to jest chyba Redmi mam. Tak?
Nie wiem. Ciekawe, ile kosztuje.
Chyba najlepiej w Anglii kupić. Bo ja tam tego nie odczuję, tych pieniędzy.
No. Chociaż tu chyba bardziej.
Co bardziej?
Bardziej chyba pan nie odczuje. No jak stamtąd pan wymieni, to chyba mniej tutaj, nie?
To zależy, bo ja... No tak, ale jak mam przykładowo kupić za trzysta złotych, a tam kupię za trzydzieści funtów, to mi to jest różnica i to duża dla mnie.
No tak, no.
Znaczy różnica, no niby mogę tam więcej zapłacić, ale
No tak, to w sumie zależy.
ale tam w dwie godziny zarobię yy, na powerbanka, a tutaj tak szkoda trzysta, nie?
No. No. No właśnie, to wszystko zależy jak.
No.
Jak to tam przyszedł rodzice koło ty?
Rodzice?
Tak.
Nie wiem.
Tam z nim gadałem.
Kuba, siadaj, odpocznij.
Chwaliłem się mieszkanie kupić. O.
Co ty gadasz?
Dopiero podpisaliśmy umowę przedwstępną.
Ale y, uwaga, kur.
Uwaga!
W Pamienicach czterdzieści osiem metrów, parter, fajna okolica, trzy pokoje rozkładowe, umeblowane zajebiście, bo wszystko, zmywarka, pralka, wszystko zostawiają nam.
No. Tak? Aha.
Osobno W C, osobno łazienka, też fajne, bo jak wiesz, w rodzinie tam coś, ktoś sra, to ktoś się może umyć, nie?
No tak. Ale to jest zajebiste, tak
Zajebiste.
Ale i...
samo jak my mamy dwie łazienki, nie?
No.
Tak, super sprawa, tylko że my te W C mamy takie malutkie, że tylko siadasz i robisz, no ale to tylko się po to idzie, nie?
Ale to... No.
Ale to takie głównie są, jak są...
Tak.
No.
No i co tam mamy jeszcze? No i dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy tylko.
Ile?
dwieście dziewięćdziesiąt. Bez pośredników pani sprzedaje.
O, no to spoko.
Trzy pokoje?
Trzy pokoje, ale to ulica, ale
To nieźle.
Kuźwa.
a teraz słuchaj najlepszego. Wiesz, ile jest czynsz na jedną osobę w Pajęcach?
No.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Malutko, co?
O, bo to Pabianice też to pewnie też mniej niż w Łodzi
No kuźwa.
Ja do,
byście zapłacili,
No to na pewno.
ja, ale ja do, ja do mamy mam e, autem dwadzieścia cztery minuty.
nie?
No to kurwa.
No to kuźwa, to prawie...
To ja tyle bym jechał od Marty z Rąbienia do domu.
No dokładnie.
No.
Tomek czasami od ciebie jedzie do domu pewnie z piętnaście, no to
No.
No.
Super. Ale to bloki?
jedynie tylko bloki. Ale fajna taka okolica, nie że, nie że przy ulicy, to tak jest ulica, taki ala ryneczek i dopiero nasz blok.
Aha, no to super.
I z balkonu widzimy normalnie plac zabaw, no nie, więc też fajnie, przedszkola, wszystko blisko.
Aha.
A i no i jeszcze jedyny fajny plus jest taki, że y, oni, moment z tą babką jesteśmy dogadani, że ona się wyprowadza pół roku od podpisania umowy.
No ale to niezła cenka.
Ona ma pół roku na wyniesienie się,
Aha.
O.
bo ona chce, żeby dzieci skończyły szkołę, bo powiedziała, że najprawdopodobniej się wyniesie w czerwcu.
Aha.
Ale no chce sobie zrobić ten zapas pół roku też, bo to wyjdzie
No jasne.
No dokładnie, no niech sobie, no,
do końca września, taki zapas, że jakby coś tam się wypadło,
Mhm.
no.
żeby też być fair w stosunku do nas. A ta umowa to dopiero będzie, jak już załatwimy w banku. No bo dowiadywaliśmy się, wszystko dostaniemy, ale no dopiero idziemy do doradcy, żeby ona tam znalazł fajną ofertę.
No tak.
Więc to na pewno tak z miesiąc potrwa wszystko.
No na pewno.
No i potem pół roku, ale dla nas to lepiej, bo mieszkamy sobie u mamy i odłożymy sobie kasę
No to dajcie sobie radę, dokładnie.
Jasne.
na, na auto nowe, na jakieś pierdoły.
No.
Wtedy będzie można całe wypłaty odkładać, nie?
Super. No.
No to fajnie.
No, mój kumpel sprzedał y, w Strykowie. Ten Grzesiek, co tam ma działkę.
No.
Za trzysta siedemdziesiąt. Yy, dwadzieścia... Nie, poczekaj. Dwa pokoje z kuchnią. Kuźwa, ale ile metrów?
Ale dużo. To prawie czterysta tysięcy.
To wiecie,
No.
tylko co prawda, co prawda u nas w tej, w tej naszym jest mały ten pokój, bo to jest czterdzieści osiem metrów kwadratowych, bo są malutkie, ale, ale zawsze osobne
I dlatego zjeżdża do Polski, nie? Ale zawsze osobne, tak?
Dokładnie.
i każdy będzie miał swój kąt, będzie mieć tam dzieci w przyszłości, a nie gdzieś tam.
No.
I, a najważniejsze, że nie jest przechodnie, wszystko rozkładowe, a przedpokój kurde taki.
No to zajebiście.
A i jeszcze jest to fajne, że grzejniki czy okna, wszystko nowiutkie i idzie nam węzeł cieplny po przedpokoju i w przedpokoju jest tak cieplutko.
Aha.
Oni mają zakręcone kaloryfer na zero, a ty wchodzisz, ona mówi, że nie płaci ogrzewania praktycznie, tylko to, co ma tam, na, bo tam jest
I tak cieplusio. O, no to super.
No tak.
ustawowo, że musisz mieć dwa chyba, czy coś takiego, że tam zawsze i tak leci trochę ciepło, nie?
No, no, no.
Nie, no to super.
To tylko mówi, że to opłaca, a tak to nic, bo ogrzewanie cieplutko, no normalnie wchodzisz do przedpokoju i czujesz, że płytki są nie że zimne, ale tak, przed,
Jak podłogowe ogrzewanie.
Super.
przedpokój, cały przedpokój.
No.
Fajowa sprawa.
No super, kur...